Górka Klasztorna, miejsce pierwszego objawienia maryjnego w Polsce w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku w dawnym gaju dębowym. Nadal on istnieje, jego mniejsze, oczywiście jest mniejszych rozmiarów. Dęby niektóre tutaj sięgają do siedmiuset lat. Ich wiek. Dawniej to było miejsce, oczywiście jak to w czasach przed chrztem Mieszka, kultu pogańskiego. Można znaleźć różną symbolikę, w tym symbolikę oczywiście swastyki. Jest to plac objawienia zwany. tysiąc siedemdziesiąty dziewiąty rok, rok męczeństwa, siedemdziesiąty dziewiąty, świętego biskupa Stanisława. Adres Rataje czterdzieści cztery, czterdzieści cztery siedemdziesiąt dziewięć. Na koniec czasów ten, którego imię czterdzieści cztery, gdyby urodził się w siedemdziesiątym dziewiątym roku, miałby obecnie czterdzieści cztery lata. Źródło nabrało cudownych właściwości po objawieniu Matki Bożej.